Na pewno czujemy satysfakcję po orzeczeniu komisji T V N-u, ponieważ potwierdziły się wszystkie zarzuty, o których pisaliśmy w tekście. No, rzecz była niezwykle ważna, bo mm, dotyczy pewnego tabu, o którym ciężko, trudno jest pisać i no, no, poruszyliśmy temat, którego, którego inni się trochę bali. Tak? Dotyczyło to osoby bardzo znanej, e, wpływowej. No, cieszymy się, że, że ten komunikat jest taki, a nie inny i że potwierdziły się wszystkie, wszystkie zarzuty. Rozumiem, że komisja przesłuchała kilkadziesiąt osób, pracowała wiele, wiele dni. No, efekt jest, efekt jest dla nas bardzo dobry, to znaczy pełne potwierdzenie tych, tych wiadomości. Ta sprawa była dla nas dość trudna, dlatego że po pierwsze dotyczy właśnie bardzo delikatnego tematu, tematu tabu, a po drugie dotyczyła naszego środowiska, dziennikarskiego środowiska i, i przez to też wywoływała ogromne, ogrom, ogromne emocje wokół nas, blisko, blisko redakcji. Dlatego to było podwójnie, podwójnie trudne. Ja rozumiałem tę sytuację jako, jako, jako taką źle rozumianą solidarność zawodową. No po prostu bardzo dużo osób wiedziało o tym, jakie panują standardy wokół Kamila Durczoka, jak on się potrafi zachowywać. No jednak panowała wokół tej historii zmowa milczenia i no właśnie źle rozumiana solidarność. I to jakoś mnie najbardziej w tej sprawie uderzyło, no bo nieoficjalnie wiele osób o tym doskonale wiedziało, przymykało na to oczy, tolerowało to. No i to było bardzo dziwne w tej, w tej całej, w tej całej historii. To było takie najbardziej uderzające.